Cześć widzowie, z tej strony Losowy Pan i witam was w kolejnej serii, w kolejnym odcinku z serii Po Sąsiedzku. Jest ze mną Wojtek, który już siedzi w sześćdziesiątce zielonej mojej.
Cześć.
I w, dzisiaj atakujemy rzepaki u, u nas, u mnie w sumie.
Pasiora.
Atakujemy rzepaki. Tutaj mamy takie małe pole na początek, to tak na szybko.
E, w sumie ja mogę jechać na drugie.
No możesz w sumie jechać na drugie.
To zawrócę.
No to zawróć i jedź na drugie pole.
Ale tu mało belek będziesz miał, to będziesz miał szczerze w wszystkich pól z cz- cztery belki.
No zależy jakie.
Albo z pięć.
No tak, w sensie na tamtym, co... Bo my w, w poprzednim odcinku pszenicę, jęczmień kosiliśmy na polu obok gospodarstwa i na polu takim daleko. I na tym polu, co jest daleko, wykosiliśmy jęczmień poza odcinkiem. Zaczęliśmy w, na odcinku i Wojtek wykosił poza odcinkiem tamten jęczmień.
Ja, tak, ja.
I teraz atakujemy rzepaki i później u Wojtka jęczmień.
Ja.
Czy nie, on Wojtek ma pszenicę akurat cały czas, wszędzie.
No. No, ale niedługo będę se y, kukurydzę.
Także... A, kukurydzę Wojtek będzie siał.
Ej, chłopie, ja teraz jadę, tu taki rów jest z wodą.
Mm.
Tylko trochę skręcić i, i, i już przyczepa jedna ląduje.
O, ja będę miał tam problem z przejechaniem kombajnem. Że
A to jest taka łąka fajna, to ja może sobie ją kiedyś, nie wiem, kupię.
już drugi raz tutaj przejeżdżamy i ostatni w sumie
A nie, ja ci powiem, ty na luzie tędy przejdziesz.
na luzie.
No, moim, tak.
No to może i na luzie. A które jest kolejne pole do rzepaku?
No tutaj koło mojego, s- jakby, e, koło tych moich dwóch polów, co, e, koło dziewięćdziesiąt cztery.
A, okej. Okay. Dobra, bo ja widzę tam na mapie, że u mnie ostatnie pole i będzie,
O, ja widzę, jak ty kosisz nadal.
będzie koniec żniw, a ja też cię tam widzę, jak czekasz. U mnie będzie już koniec żniw i jeszcze tylko u, Woj- u Wojtka trzeba będzie wymłócić wszystko.
No jeszcze u ciebie prasowanie.
No to ty już to wyprasujesz.
No ale ty od razu będziesz zbierał belki?
E. No, za tobą Władkiem będę zbierał.
No i git.
Mm, tutaj net. Nawet nie mam tego tego wózka na header, bo tutaj polami się i tak wszędzie jeździ. Tu jest tylko taki kawałek, gdzie jedziemy ulicą.
Także jak widzicie, tutaj mamy zrobione już. Dobra, wyjedźmy sobie.
Ech.
I elegancko jedziemy do Wojtka.
Ej, no to szczerze, ja to sześćdziesiąt trzy na stówę kiedyś sobie kupię. Bo ona mega fajna jest.
Aha.
Ona czterdzieści cztery tysiące kosztuje.
Mhm. Okej. Tylne światło włączę, tylne światło robocze.
Bym miał trzy belki koło siebie i wtedy bym mógł ci sprzedać łąkę moją, y, pięćdziesiąt pięć.
O, koguty.
Jakby.
Okej, dobra. Jak widzicie...
Ona jest koło osiemdziesiątki.
Okej. Jak widzicie, dojeżdżam już do kolejnego pola. Tutaj mamy radyjko, ale nie będę włączał, bo będą <laughs> prawa autorskie.
Skręcaj.
Tu?
Nie tutaj. No tu, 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 tu.
Tu? Okej.
Tu!
Okay. O kurczę.
Uważaj!
<laughs> Dobra.
Header był trochę w wodzie już, tak ci powiem.
Ale kombajn żyje, to najważniejsze.
Po, mo-, po mojej pszenicy przejechałeś tak bardzo.
No dobrze, tam cich, cichaj tam. Dobra. Wykoszę sobie poprzeczniaka, żebym miał łatwiej tu zawracać, bo jak widzicie, już prawie raz do rowu wpadłem. A ty masz, Wojtek, jakieś rzepaki gdzieś?
Nie. Ale w następnym roku będę miał.
Okej. Okej.
Na dziewięćdziesiąt sześć chyba tym długim będę miał, bo jakby belki trudno będzie tak się zbierać tam, że bo ciągle będzie trzeba podjeżdżać.
Mhm. Mhm. To takie pole jest trochę większe, jak widzicie zresztą. Bo tutaj tak obstawiam, że będzie z pięć przejazdów.
A i to jest moje pole i tutaj, i tam dalej, i tam.
Chcesz? Wojtek, chcesz?
Ale co?
Chcesz? Masz. Kuś. Ja, ja trochę widzom ponagrywam.
A może pójdziesz moje gospodarstwo pokazać?
Dobra, to tam pokażesz. To jak widzicie. Poczekajcie, zrobię jedną rzecz i będzie o wiele... Oj, to nie to. Mm, zrobię... Mamy takiego moda i teraz mogę sobie zrobić to. I... O! Jak widzicie, Wojtek kosi dominatorem.
Miniaturkę se zaraz rób.
Nie, po odcinku zrobię. O, tu jest już Wojtka pszenica. O, poprzeczniaki kosi.
I prawie chyba sobie wykosiłem trochę pszenicy.
Nie wykosiłeś. Dobra.
A w sumie nie, bo w zbiorniku mam rzepak.
Ile, ile masz tam w zbiorniku?
dwadzieścia siedem.
Mhm. Zamknę ci drzwi. Ja, widzowie, pójdę wam pokażę.
Gorąco jest w lecie, ty mnie chcesz tam zabić.
Oj, cichaj tam. Także jak widzicie, on tam sobie kosi elegancko. A ja wam pokażę tą sześćdziesiątkę zieloną. Kabina to jest Lubsko. O, jak widzicie. I tutaj...
Mówi się Lubska.
No dobra, cichaj tam. Ko- jak masz koszenie, to koś. I opowiem, bo tutaj te przyczepy...
Żebym ci zaraz do rowu nie wjechał.
Dobra, cichaj. Jak widzicie, te przyczepy to mamy tutaj Zasława. I to jest... Mm, A... Na...
Autosanka.
A, no tak. Autosanka D czterdzieści siedem z tego. Tak. Z zielonym, ładnym podwoziem. I tutaj zas... A to jest taki kontrast, bo tu mam zielone podwozie, a tu mam zielone burty. I tutaj w tym Zasławie. O, jak widzicie, Wojtek już kończy kółko. Może będziemy... Sypiemy w locie?
Nie.
Czemu?
Yy. No, nie wiem. Ja nie umiem za bardzo.
Będziemy sypać... No to wystaw rulę i po prostu jedź, ja będę wszystko kontrolował.
dziesięć na godzinę, tak ci powiem.
Jedź! Dobra, ja sobie wyreguluję.
Jadę.
Jedź, ja sobie tylko tempomat wyreguluję. Będziemy sypać w locie, widzowie, teraz. W sumie jedenaście jadę, to nie jadę lepiej niż on. Dobra, na piątce. Zaraz sobie włączymy już tempomat. Jeszcze kawałek.
Musisz trochę w prawo.
Wiem, ja to widzę spokojnie. O, zaraz, trochę poza przyczepę poleciało. O, teraz. Elegancko w locie sypiemy. Tutaj możemy wysypać całość. Jak tutaj możesz sobie stanąć, możemy całość wysypać. Naprzód. Masz tu coś jeszcze, czy nie?
Nie.
A, <laughs> okej. Dobra. Daj, ja dla widza jeszcze pokażę koszenie. Bo już...
Tylko zawrócę.
A to ja schowam rurę.
Schowaj, puść mnie, to ja dla widza jeszcze pokażę. O, jak widzicie, Wojtek już opuścił header. A gdzie ty tam pobiegłeś? Gdzie ty tam pobiegłeś?
Nigdzie.
Okej. Tutaj będzie jeszcze raz jeden.
Odpaliłem.
Dobra. W sumie możesz...
Ty. Tu jedna przyczepa tylko będzie.
No, możesz zostawić.
Ty to ja ci zostawiam i, i idę po osiemdziesiątkę.
No, idź po osiemdziesiątkę i zaczniemy u ciebie jęczmienia kosić. Znaczy, u ciebie jest pszenica cały czas.
Pszenicę.
To tutaj będziemy te pola kosić, czy jedziemy gdzieś tam dalej?
Tutaj na razie, później na tam trochę dalej i później na te najdłuższe i największe.
Dobra, to te, to jedno na pewno dzisiaj jeszcze w odcinku wykosimy, a nie wiem jak tamte.
No chyba też w odcinku.
No tak, ale nie tym na pewno.
No, git.
No, także tutaj widzowie kosimy sobie jeszcze ten mijaczek i wystawię rurę od kombajnu.
A poczekaj, to zobaczę moją osiemdziesiąt.
No, zobaczą widzowie. Wyłączę kombajn. O, wyłączyłeś sześćdziesiątkę. No tak się w środku ta sześćdziesiątka prezentuje, bo nie wiem, czy widzieliście. Ja tutaj wysypię. O, już fulla. To znaczy kombajn już pusty.
Nie tu wjechałem.
Dobra. I ja już tutaj zacznę kosić.
Ja to zawrócę.
Zacznę kosić już Wojtkowi tutaj. Bo zanim on przyjedzie, to wieki miną.
No, popatrz, gdzie ja jestem.
Aha.
Na C P N-ie tym.
Aha, okej, widzę. O, tutaj podniesiemy sobie. A, no tutaj jest, czekaj. Tak, o, teraz sło-, słoma będzie, bo ci na sieczkę przed chwilą zmieliłem.
O.
Dobra.
O, i tutaj mam pierwszy przejazd Woj-
Mam nadzieję, że nie widzisz, bo muszę użyć czegoś.
Wojtkowej, pierwszy przejazd Wojtkowej pszenicy, widzicie. Bo Wojtek w tym roku ma tylko pszenicę.
I trawę!
No i trawę na łąkach, ale to, to trawa rośnie sama, nie trzeba nic siać. O, klima włączona i można tak kosić.
Dobra, przez czyjś ogródek przejadę, nic się nie stanie.
Zaraz zobaczycie Wojtkową osiemdziesiątkę. No to jest potwór. Ładna jest. Tylko bez przedniego napędu niestety. Jeszcze jakby była przedni napęd, to to byłby piękny ciągnik.
I nadal jest pięknie.
O, jak widzicie, już tam Wojtek jedzie swoją
I już jestem tu.
osiemdziesiątką. Że tutaj też sobie weźmiemy poprzeczniaka, wykosimy.
Piwko.
O, elegancko. O, tutaj trzeba, żeby równy pokos był. I sobie wykosimy kółeczko. Możemy jechać. Jak ja dojadę, to ty wysiądziesz, pokosisz, a ja pokażę widzowi twoją osiemdziesiątkę.
Git. Źle zacząłeś kosić.
Czemu?
Bo z tej, bo z złej strony jest rura.
A, no tak.
A w sumie i tak raczej tu pełne nie będzie, tylko tutaj.
No tak, ale to już tam to sobie wykosimy poza odcinkiem, tamto jedno pole.
Te sto jeden czy te duże, duże?
Nie wiem, które duże, duże.
No długie, duże.
Nie wiem w sumie.
Moim zdaniem yy, powinno może... Bo ja bym chciał każdy szczerze na odcinku.
Dobra, masz koś. Masz koś.
Bo sto dziesięć też jest fajne.
A ja pokażę dla widza twoich. No jak widzicie, zielona osiemdziesiątka. O, tak wygląda. Bez maski.
Gdzie to mi ukradł złodzieju maskę?
Tutaj dwie D czterdzieści siedem. Ta sama co ja mam.
Teraz oryginalnie będę jechał. Ale ja mam płaskie burty.
Dobrze.
A ty masz falowane.
No ja mam falowane. No. On zaraz wam ją jeszcze w środku pokażę. O. Tutaj o, maskę też zdejmujemy. Drzwi zamykane, dach. O, proszę bardzo.
A z dwóch stron jest dach.
No wiem, ależ...
Ale teraz wszystko otwórz.
A, i szyba jeszcze. Tutaj się można uparować bez tej klimy. Ja mam klimę w kombajnie przynajmniej. O, teraz posłuchajmy jeszcze silnika.
A,
No.
a ja mam radio.
Okej. Karniemy się. Zobaczymy, jak to chodzi. O. No jedzie tyle samo, co sześćdziesiątka.
Ty przyjechałeś mi.
Dobra, ja tu widzowi pokazuję, jakiego sprzęta masz. Oj, jeszcze koguta ma. Nara.
Już myślałem, że w ruch się wjebiesz.
<laughs> No tak. Dobra, zawrócimy tutaj.
Ale chłopie, to ja mam twojego plusa i sześćdziesiątkę, to ja na plusa bym wyszedł, jakbyś ty miał osiemdziesiątkę.
No w sumie.
A jak ty jedziesz, jak ja kluczyki sobie wyjąłem?
No, takie przewodziki pod spodem były. Co tam połączyłem parę.
A.
No jak. No faj, fajna ta osiemdziesiątka. Tylko jakby miała jeszcze przedni napęd, to by była jeszcze ładniejsza.
Może kiedyś się wyremontuję ją?
No. O, odczepiamy już. Prawie.
Już myślałem, że przywalisz.
Spokojnie, ja driver jestem profesjonalny. Tylko bardzo dużo masz tych, tych biegów tutaj. Dobrze.
Jechać na drugą?
Także nie.
Bo jedne terenowane, a drugie...
Dobra. My, ja się z widzowie będę z wami żegnał teraz.
Ja mam jechać?
Wojtek wykosi drugie pole poza odcinkiem. I w sumie do następnego odcinka. Cześć!